I tu widzimy letnią rezydencję Kindermanów, w której były pożary, o których wspominałem. Przejdziemy się troszeczkę nieco w tamtą stronę, żeby obejrzeć cały dom. Zbliżenie na okna. No owszem. Jak widać, ludzie to żyją prawie jak kiedyś. W tym miejscu rozmawiałem kiedyś z panem. Powiedział mi o tych pożarach. Właśnie w poniedziałek. Piękny dom. Nieopodal letniej rezydencji Kindermanowie mieli główny dom właśnie, który zbudował Juliusz. No tak, właśnie jak widzimy, nosi imię Klara po jego żonie. Nie wiadomo, co się z nią stało. Niestety są tam czujniki laserowe. Nie będę mógł wejść na teren, ale z daleka zdjęcia będą spokojnie można będzie robić. Tak. Wejdziemy jeszcze kawałek. Może zbliżenie z tej perspektywy na dom. Widzimy wieżyczkę. Bardzo dobrze.